Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest FIFA czternaście Kariera bramkarza, odcinek pierwszy. I... Oj, chwila. Dobra, i bierzemy się za tworzenie bramkarza. Czy Robert Stevens powróci? Chyba raczej nie. Muzyka w tle jest. Potem ją wyciszę. Więc tak, zaczniemy so... W Celticu miałem zacząć. Celtic jest w... Celtic Glasgow. Nie Irlandia, cholera. Eee. Szkocja, Szkocja. Tak jest, dokładnie. Celtic Glasgow. Tutaj chyba wszystko ok, niech będzie to pierwsze okno transferowe, składy zaktualizujemy. A nie, nie mogę zaktualizować do najnowszych, bo nie mam połączenia z serwerami E A, ponieważ Steam pobiera aktualizację, a Steam ma to do siebie, że wykorzystuje po prostu Tommy Osborne będzie naszym nowym bramkarzem. O. Steam ma to do siebie, że wykorzystuje mm, całe połączenie praktycznie, nie? Przynajmniej u mnie, no i po prostu to jest za słabe, żeby się po... Internet nie daje rady połączyć się z serwerami E A. Ale dobra, ja sobie teraz tutaj stworzę Tomiego Osborna i wam to pokażę w przyspieszonym tempie, tak jak samo jak w przypadku kariery zawodnika. Okej, Tommy Osborne jest gotowy. Chciałem mu dać na początku długie włosy, tak samo jak w przypadku Roberta Stephensa, ale jednak stwierdziłem, że nie, że dam mu jakieś krótsze. Jeśli słyszycie jakieś szumienie w tle czy coś, to przepraszam was za to, postaram się to potem jakoś wyczysi-, wyciszyć. Jeśli, jeśli mi się to nie uda, to wybaczcie. Tak już musi być. No i tutaj damy sobie Tommy, Tommy. Chyba przez dwa M się pisze, nie jestem pewien. A teraz ja sobie muszę wejść w... A jak się wchodzi w konfigurację jakąś? O, w ustawienia sobie muszę wejść i wyciszyć muzyczkę, więc sobie zrobię pauzę w nagrywaniu. Okej, zrobione. I nie wiem, po co to zrobiłem właściwie, bo i tak w przypadku kariery bramkarza zawsze daję jakąś muzykę w tle. No ale dobra, to jest w tym momencie nieważne. Nie, nie loguję się do serwerów E A. Przechodzimy do kolejnego, znaczy do pierwszego spotkania w karierze bramkarza. Właściwie jak to teraz nagrywam, to jest sobota wieczorem. Postaram się to wrzucić jutro, czyli w niedzielę.
Jakaś wiadomość dostaliśmy. Jaką? My, oferta wypożyczenia dla ciebie? No tak. Co to jest? Mm, ja... Nie, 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 dziękuję. Jednak nie. Dla klubu i dla kraju, jeszcze to sobie trzeba przeczytać. Ej, no niestety, czyli mnie nie chcą w tym klubie, widzę. No cóż, tak samo jak w przypadku kariery Roberta Stevensa, też na początku nasza przyszłość w klubie, no, nie była za dobra. Po prostu musieliśmy się udać też na wypożyczenie, zostaliśmy do tego zmuszeni i graliśmy w klubie Doncaster na początku. Oferta wypożyczenia dla ciebie do jakiego klubu? Nie, naprawdę nie chcę odchodzić na wypożyczenie. Dobra, jakiś tam Forest doznał kontuzji, ale ja teraz właśnie mecze towarzyskie raczej będę grał, więc fajnie, Celtic tutaj tak, ustawienia gry, jeszcze kamerę sobie trzeba zmienić na gwiazdę i jedziemy, Osborne. Osborne chyba w Spider-Manie był taki, nie? Ło, nie, to jest trudne wam powiem. <laughs> Już nie dałem rady. I zaczynamy. Odczuwam jakiś spadek klatek. Wydaje mi się, że komentatora słyszę. Dobra, nie wiem, to szumienie w tym pokoju tak zagłusza mi to wszystko, masakra. Mam nadzieję, że to się nie nagrywa. No będzie słabo, naprawdę. Mam nadzieję, że sterowanie jest takie samo jak w przypadku FIFA trzynaście, bo jeśli będzie inaczej, to niezbyt ciekawie będzie. I dobrze, teraz Celtic przeprowadza akcję. O, i, i trochę niecelny strzał. A ja chyba sobie miałem włączyć, żeby były nazwiska się wyświetlały nad zawodnikami. A, jeszcze takie info, bo w, w jakimś tam odcinku mówiłem, że mam jakieś problemy z Ultimate Team. Już to rozwiązałem, już wszystko naprawione, udało się to zrobić bez żadnego formatu kompa, ani nic. I w tym momencie już mogę chyba spokojnie nagrywać Ultimate Team. Sobie grałem kilka meczy, znaczy jeden grałem online dla testu i jeden offline. Znaczy nie jeden offline, offline grałem ich kilka, sobie zrobiłem zadania menadżera, otworzyłem złotą paczkę i niestety nic w tym nie trafiłem, ale o tym jeszcze powiem w przypadku nagrywania Ultimate Team. Trochę się teraz zawahałem, bo mi się wydawało, że telefon dzwoni. O, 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 akcja jest, nie zauważyłem. Ale złapał tutaj bramkarz rywali. Cuero. Hold. Czy będzie hold przy pi-, A, ja... Oj, my gramy na początkującym. Ej, przepraszam was za to, naprawdę nie chciałem. E, czyli dobra, w kolejnym odcinku już zmienię na legendarny, to jest taki pierwszy odcinek organizacyjny.
Dobra, więc tutaj sobie się popatrzyłem po prostu, jak Celtic wygrywa. Mam nadzieję, że wygra. Jakąś akcję jeszcze chciałbym sobie, sobie pobronić coś. Strzelaj. Ajajaj, nie udało się tutaj przewrotka. Już taka nieudolna trochę. Ale wybronił to. Poświęcił się. Dobra, jest tutaj Maloney. Dawaj, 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 dawaj. Chciałbym pobronić coś. O, o, szansa dla Osborna, niestety spalony. <laughs> Tak, teraz będę kibicował rywalom, żeby mieć szansę na bronienie czegoś. Mógłbym jakiś Thomas Rowe. A nie, dobrze, słyszę komentatora, bo ja go nie wyciszyłem całkowicie, tylko ściszyłem go do czterech chyba. A i tak wy go słyszeć nie będziecie, bo mm, usunę dźwięk gry całkowicie i dam jakąś muzyczkę w tle, tak samo jak w FIFA trzynaście to robiłem. A teraz mam ładny dostęp do muzyki darmowej, więc tutaj nie powinno być problemu. Niektóre kawałki są całkiem niezłe. Tak. Garcia, Garcia. Co zrobisz, Garcia? Podanie tutaj przejęte przez obronę. Hmm, hmm, hmm. Wiecie co? Może poczekamy, bo może ja po prostu zrobię jakieś cięcie i zobaczymy się przy... Albo jeszcze pomyślę, chwila. Jeszcze popatrzymy, jak się rozwinie sytuacja, bo planuję zrobić coś takiego, że będziecie widzieć jakieś fragmenty w przyspieszonym tempie i gdy będzie przed jakąś akcją, po prostu będę to do normalnego tempa dawał i żeby tak było ciekawie, żeby to się działo szybciej, a nie tak jak to było w FIFA trzynaście, że całe nudne mecze patrzyliście na to, no i z czasem oglądalność tej kariery bramkarza trochę spadała. No wiem, ja widziałem wasze opinie na ten temat, żebym robił skróty czy coś, ja tych skrótów nie chciałem, bo już robiłem skróty w karierze menadżera i zawodnika. Tutaj bramkarza chciałem zostawić, że bez skrótów, ale chyba pomyślę nad czymś takim, że po prostu te nudne fragmenty widzicie w przyspieszeniu. No jakieś, nie wiem, dwieście procent przyspieszenie. Żeby nie było za szybko i za wolno strzelaj! Jest! jeden do zera! What? W czterdziestej minucie daje prowadzenie Celticowi. I właśnie, napiszcie w komentarzach, co myślicie właśnie o tym pomyśle, żeby te nudne fragmenty między akcjami jakimiś ciekawszymi dawać wam w przyspieszonym tempie. Czekam na wasze opinie.
Ten już będzie tutaj normalnie zrobiony odcinek. Wszystko będziecie widzieć, wszystko całe, super. I tutaj kolejna akcja Celticu strzela i wow, szybkie dwa zero. Blade. W czterdziestej drugiej minucie na dwa do zera. Numer siedemnasty na koszulce. Tak, nie ma o czym gadać już. Aj, aj, aj. Nie słyszę własnych myśli, to jest dość głośno. Dobra. Damy radę. Ale no, czy rywale wezmą się do akcji? Co jest? To jest, to jest Wigan Athletic. Kojarzę klub. To jest... Nie powiem z jakiej ligi, ale nazwę kojarzę. Widziałem kiedyś ich mecz jakiś. Hmm. Dobra. I rzut z autu dla rywali. Czy będzie zagrożenie bramki Osborna? Zobaczymy. Chyba raczej nie. Chociaż, chociaż może, może Osborne będzie miał szansę. Nie. Nie, nie, nie. To nie tak powinno wyglądać. Chociaż rzut wolny? Nie, koniec pierwszej połowy. <laughs> Okej. Celtic prowadzi dwa do zera z Wiganem. I zaczynamy drugą połowę. Znów mecz. Znaczy chcę gadać teraz na temat, bo <laughs> mam trochę... Chciałbym powiedzieć teraz, kusi mnie, żeby powiedzieć o czymś innym, trochę na temat Ultimate Team, moje plany i tak dalej, ale zajmijmy się jednak, to, jednak tą karierą bramkarza i meczem Celticu z Wiganem, który staje się powoli jednostronny. Rogue, Roach, nie wiem. Wiecie, jak to z tą moją wymową jest, nie? Maloney i niestety obrona <laughs> przejmuje piłkę. No niestety, niestety podania tutaj praktycznie tak samo, procent podań celnych i... Czy będzie trzy do zera? No prawie, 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 prawie. Mogło być, ale czy to koniec akcji Celticu? Chyba jednak jeszcze nie. Nie, te, tym razem już koniec, bramkarz złapał to Quero. I wybija Osborne. Nasz nowy bramkarz, Tommy Osborne. Gotowy zawsze do interwencji i właśnie, czy uda się na to wypożyczenie, czy zostać w tym Celticu i czekać na jakieś szanse gry. O tym też, o tym też piszcie w komentarzach. Zresztą jeszcze na koniec odcinka przypomnę o tym wam, bo wasza opinia naprawdę jest mi potrzebna. Rzut wolny, no myślałem, że będzie kopał. Próbował coś tam dośrodkować w pole karne czy coś. A tutaj powoli rozgrywają akcję zawodnicy Wiganu. Osborne gotowy do interwencji, ale niepotrzebnie. Ma tutaj spokój, nudzi się na tej bramce. Nie ma co robić w ogóle. Moja wina. Jeszcze tutaj... Właśnie sobie za... Nie, dobra, nie będę brudził, bo mam ładny, czysty notatnik nowy. <laughs> Nie chcę go zabrudzić. Właściwie notatnik jest po to, żeby notować, ale wiecie. Zmienić na legendarny, pamiętam.
Postaram się przynajmniej pamiętać do końca meczu, bo jeszcze czterdzieści minut. Tych fifowych oczywiście. O, jakbym grał mecz taki o prawdziwym czasie, to bym zwariował chyba. Znaczy teraz, bramkarzem, bo jakbym grał samą drużyną, to dałoby radę. Bo już takie coś praktykowałem w przypadku FIFA dziewięćdziesiąt cztery. I mamy trzy do zera, what? Jego druga bramka w tym meczu. Zobaczmy, jak to było w powtórce, bo nie zwróciłem uwagi. Tutaj próba przewrotki jakiejś. No i piłka niespodziewanie trafiła pod jego nogę i zdobył bramkę. Jest zmiana w zespole Celticu. Watt właśnie opuścił boisko. Zdobywca dwóch bramek dla Celticu Glasgow. Celtic... Chyba oni są teraz znowu w grupie z Barceloną, tak mi się wydaje. Chociaż nie jestem pewien, w Lidze Mistrzów oczywiście. Nie pamiętam już. I teraz Osborne będzie... Jest! Pierwszy raz łapie piłkę w tym meczu. Niesamowite. I ocena sześć trzy. No nie jest najgorzej, ale najlepiej też nie jest. Muszę sobie właśnie już załatwić jakąś lepszy mikrofon chyba, bo ten za bardzo wyłapuje takie e, p, b i tak dalej. Ogólnie takie... Wiecie, o co chodzi zresztą, to słychać, to trochę denerwuje, jak się ogląda oczywiście. siedemdziesiąta trzecia minuta. Ogólnie wkrótce planuję się zaopatrzyć w jakiś lepszy sprzęt do nagrywania, żeby te moje filmy były lepszej jakości. Ale dobra, teraz MacArthur, MacArthur. Ale nie stracił on piłkę i zawodnicy Celticu znowu w ofensywie. Oj, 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 oj. I nie udało się, ale teraz szansa dla przeciwników. Jednak nic z tego. O, może, może, może jednak. Czy się uda? Dawaj podanie prostopadłe. Nie. Szkoda. Tylko jedną okazję do interwencji miałem jeszcze taką banalną, że tam po prostu nie dało się tego popsuć. Wystarczyło, że złapałem piłkę. No. A wydaje mi się, że teraz w, w czternastce ta moja ocena nie spada za to, że po prostu stoję w miejscu, nie? Teraz ros- urosła na przykład. Więc jest dobrze, mogę sobie stać, bo w przypadku trzynastki to łatwo było stracić tą ocenę za stanie w miejscu, jak nie miałem okazji do interwencji. A tutaj jest w miarę okej. Chociaż co teraz zrobią zawodnicy Celticu? Czy zdobędą jeszcze czwartą bramkę w tym meczu? Zobaczymy, mają jeszcze dwie minuty. Do środku jakoś ładnie. Nie, rzut rożny, rzut rożny. Jak to wyjdzie? Jeszcze zmiana przed tym. Dobra, na szczęście zmiany mogę przyspieszać trochę. I dośrodkowanie. Strzelaj! I poprzeczka. Było blisko, minuta doliczona. Czy jeszcze coś w tej minucie się stanie? Całkiem możliwe, że tak, bo Celtic jest przy piłce.
Hold, za bardzo wycofane i w tym momencie mamy koniec meczu. trzy do zera wygrywa Celtic Glasgow nad Wiganem Athletic. sześć siedem ocena e, Tomiego Osborna. I przechodzimy dalej. I właśnie, ma, pamiętam, żeby zmienić poziom trudności na legendarny. Moja gwiazda, nie, to było centrala, nie centrala, moja gwiazda. Ustawienia, legendarny. Dziękuję bardzo. I tak, to ja mogę grać teraz. Mam nadzieję, że będę miał więcej okazji do interwencji. No i dobra, to by było na tyle. Przypominam wam, żebyście się wypowiedzieli na temat tego, czy mam udać się na wypożyczenie. I o coś jeszcze was pytałem. A, co myślicie o tym, żeby przyspieszać, żeby pokazywać wam w przyspieszeniu te nudne fragmenty meczu? Czekam na wasze opinie, dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć!